Cześć, siemaneczko widzowie, witam was w kolejnym filmie na tym kanale. Dzisiaj mamy czwartek. Niestety dzisiaj vloga nie będzie, ponieważ nie miałem go kiedy zmontować. Od następnego tygodnia będą normalnie filmy co wtorek i czwartek o godzinie 17. Mam dla was jednego vloga z podróży oraz nagrałem tutaj już z pracy jednego vloga, ale niestety nie mam ich kiedy zmontować. Tak więc w sobotę usiądę, zmontuję obydwa vlogi. Będziecie mieli na następny tydzień. Teraz taki krótki filmik właśnie, żeby wam powiedzieć, dlaczego nie ma vloga i w ogóle. W poniedziałek rano moja dziewczyna źle ustała na nogę, jak schodziła ze schodów. I na początku myśleliśmy, że noga jest złamana, ale jest prawdopodobnie tylko skręcona. Poszliśmy do lekarza. Lekarz powiedział, że noga raczej nie jest połamana, tylko jest skręcona, więc nie może ani chodzić, ani nic. Kostka napuchła, <clears throat> ponieważ kostka jest skręcona. No, dlatego nie mam jak wam zmontować vloga, ponieważ nie mam po prostu na to czasu teraz. Jak przyjdzie weekend, dzisiaj mamy czwartek, jutro jeszcze do pracy i mam wolne, zmontuję wam te vlogi. I we wtorek o godzinie 17 na pewno wam wrzucę vloga. Sobie ustawię go wcześniej, żeby o 17 równo się przesłał. Teraz zobaczcie, co tutaj stoi. Mamy popsute Land Cruisery. Widzicie, cały dach wgniatany. Tutaj taka duża koparka, gigantyczna. Dzisiaj mamy troszeczkę więcej pracy. Znalazłem teraz chwilę, żeby wam nagrać krótki filmik. Zaraz mam pauzę, tak więc nagram wam szybko i jadę na pauzę. A po pauzie pełno roboty. No, tak więc wiecie, że dzisiaj odcinka nie będzie. W sobotę niestety też nie będzie, bo w sobotę nigdzie nie pojedziemy, żeby coś wam nagrać albo coś.
Tak więc zostawcie oczywiście suba, zostawcie łapeczkę w górę. Mam nadzieję, że rozumiecie, że w tym tygodniu filmu nie będzie, ale już od następnego na pewno filmy się pojawią. Wtorek godzina 17 oraz czwartek godzina 17. We wtorek będzie z podróży, jak wracaliśmy z Polski do Holandii, a w czwartek będzie vlog z pracy. Tak więc dziękuję Wam za oglądanie tego krótkiego filmiku. Zostawcie oczywiście suba, zostawcie łapeczkę w górę, a my widzimy się w kolejnym filmie. Siema!